Dzień dobry kochani, witam się z Wami jak co niedzielę, w wakacyjną niedzielę i zapraszam Was na wakacyjne spotkanie z baśnią. Wrócimy jeszcze raz do baśni Perypetie miłosne pewnego cylindra. Dokończymy sobie dzisiaj tą opowieść. Melchior prędko biegł parkowymi alejkami, a pośpiech jego powodowany był całkiem uzasadnionym lękiem przed spadającymi zewsząd gałęziami, niekiedy całkiem pokaźnych rozmiarów. Nagle, gdy tak uciekali, wiatr szarpnął nasz cylinder i potoczył go wprost do stóp owej znanej wam dobrze, dystyngowanej pani. Nie zważając na stratę, Melchior nie obrócił się nawet za swym starym towarzyszem, co zasmuciło cylinder na wiele dni i odcisnęło piętno w postaci dziwnej fałdy na jego małym rondzie. Wykwintna dama podniosła go jednak i pragnąc przywołać właściciela, pośpieszyła w jego kierunku. Daremnie. Melchior dawno już zniknął za zakrętem, na dodatek żaden z pytachanych przechodniów nie wiedział za którym. Wreszcie zrezygnowana, dzierżąc w drobnej dłoni cylinder, poszła do domu. W przedpokoju odpięła kapelusik i oba nakrycia głowy ułożyła na komodzie. Cóż za błogość poczuł nasz cylinder, gdy kapelusik pięknej damy muskał go różowym piórkiem, nieśmiało acz zalotnie, niewinnie acz świadomie, słowem uwodzicielsko. Przez kolejne dni uczucie jego narastało, a i kapelusik nie pozostawał obojętny. Co prawda dąsał się z byle powodu, ale też i wzdychał z zadowolenia, gdy cylinder prawił mu kolejne komplementy bądź wpatrywał się weń z zachwytem. Przed siłą cylindrowego spojrzenia różowe piórko rumieniło się jeszcze mocniej i drżało z emocji. Aż tu wreszcie pewnego dnia piękna pani schowała oboje do wielkiej szafy. Kapelusik miał w niej czekać na jesienne chłody, cylinder zaś zamieszkać na zawsze. I chociaż myślicie może, że był smutny, bowiem czymże jest ciemne wnętrze szafy w porównaniu z otwartą przestrzenią zielonego parku, to się bardzo mylicie. Otóż cylinder nasz cieszył się ogromnie. Znalazł bowiem w tej szafie coś bardzo cennego. Coś, czego nie wymieniłby na żadne przechadzki, niedzielne przejażdżki dorożką, czy towarzystwo giętkich wieszaków zdobiących eleganckie wnętrza przestronnych przedpokojów w domach, w których bywał z Melchiorem. Znalazł w niej prawdziwą miłość i chociaż dla świata cylinder zniknął, stał się całkiem bezużyteczny, to dla swego kapelusika był teraz światem całym. I tak oto zakończyła się baśń o zakochanym cylindrze. My sobie dzisiaj zaczniemy jeszcze inną opowieść, którą Będziemy czytać przez wakacje, bo to historia pewnego podróżnika, a jednocześnie pierwsza baśń, którą napisałam w swoim życiu, Pias Sena. Spójrzcie proszę na śliczną ilustrację, tu będzie sporo ilustracji. I posłuchajcie. Pias Sena. Niektórzy mówią, że na pustyni nie ma życia. Nie wierzcie im. Mój przyjaciel był na pustyni wystarczająco długo, by się przekonać, że to nieprawda. Kiedy po powrocie do domu odwiedził mnie, powiedział: nie jesteś już małą dziewczynką i nie wiem, czy będziesz chciała uwierzyć w moją historię. Spróbuję. Wszystko zaczęło się, gdy usłyszałem ciszę. Patrzył na mnie i uśmiechał się tajemniczo. Mój przyjaciel jest podróżnikiem. Zwiedza odległe kraje, by o nich pisać. To, co napisze, ma pomóc tym, którzy wybierają się jego śladem. Dociekliwy czytelnik traktuje książki mojego przyjaciela bardzo poważnie, dzięki czemu nie musi popełniać błędów już raz popełnionych. Rok temu wybrał się na pustynię. Miał tam spędzić zaledwie parę dni, na tyle czasu bowiem starczyłoby mu wody i prowiantu, ale wrócił dopiero po roku. Wielbłąda dostał po to, żeby było mu wygodnie, chociaż nie zamierzał, nie zamierzał zapuszczać się daleko w głąb pustyni. Kiedy wyruszył, słońce dopiero rozpoczynało dzień, a piasek o świcie wydawał się popielaty. Czuł, jak stopniowo powietrze robi się coraz rzadsze, bardziej przezroczyste, a on i jego wielbłąd zanurzają się w ciszę. Im dłużej trwała ich podróż, tym większą czuł więź z wielbłądem. Widział jego ogromny wysiłek, widział, jak zwierzę grzęźnie w piasku, czuł, że jego gęstą, beżową sierść pot pokrywa srebrzystą rosą. I na tym kończymy, co wydarzyło się dalej. To długa historia, ale przecież mamy dużo czasu w wakacje, żeby czytać. Zapraszam Was na następne spotkanie z baśnią. Dowiecie się, co wydarzyło się dalej.